Kultura finansowana przez państwo czy wolny rynek?
Zdecydowanie wolny rynek. Absolutnie dzisiaj cyfrowa technologia umożliwia nam właśnie realne stworzenie narzędzi obrony najbardziej wiarygodnych, najlepszych twórców, którzy najlepiej się sprzedają, po prostu najbardziej słuchalni. Mamy idealną weryfikację.
Czy opłata reprograficzna dotycząca m.in. smartfonów i komputerów to ukryty podatek dla Polaków?
Wbrew temu, co zwolennicy opłaty oraz samo ministerstwo mówi, tak, to zdecydowanie jest forma podatku, obowiązkowej daniny, którą każdy z nas będzie musiał zapłacić za teoretyczne rzeczy, które możemy robić ze swoim smartfonem.
Czy projekt faktycznie jest dostosowany do realiów dzisiejszego świata, czy te realia wyglądają trochę inaczej?
To jest największy problem takiej propozycji Ministerstwa Kultury. Opłata zatrzymała się w latach 80. ubiegłego wieku. Zupełnie w inny sposób dzisiaj konsumujemy kulturę. Mamy streaming, mamy platformy, które płacimy co miesięczny abonament za dostęp do treści. I samo ministerstwo, i twórcy muszą to zrozumieć, a trochę zaklinają rzeczywistość. Każdy z nas non-stop kopiuje coś na swoich smartfonach, telewizorach. To jest po prostu żart już.
Co należałoby zrobić z projektem zmian zaproponowanym przez resort kultury?
Zacznijmy w końcu myśleć racjonalnie o tym, jak konsumujemy dzisiaj kulturę i stwórzmy ten system na nowo, tak żeby on gwarantował faktycznie wpływy twórcom, ale nie obciążał ani konsumenta, ani przedsiębiorcy nadmiernymi obciążeniami finansowymi.